Cześć. Dzisiaj uprawa agregatem na grubej łapie. Częściowo była po orce zimowej na pierwszej działce, na której byłem. Teraz jadę na tą działkę, co ostatnio było orane. Brzozy wreszcie zebrane, więc można to będzie fajnie uprawić, posadzić do końca klona i zamykać okres sadzenia na ten sezon. Może do jesieni, zobaczymy, może na jesieni coś jeszcze będzie przesadzane. Znaczy na jesień na pewno będzie przesadzane, bo spory plan przemieszczania materiału jest. Ale to wszystkiego się dowiecie w międzyczasie. Tak, dzisiaj będzie trochę inny odcinek, mniej gadania. Trochę innym ujęciem, innym nagraniem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że może być fajny odcinek. Życzę miłego oglądania. Do zobaczenia później.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying.
No, ostatni przejazd na dzisiaj. Raczej dzisiaj króciutki filmik wyszedł. Taką inną trochę formę zrobiłem. Wkrótce będą kolejne filmy z tamtej działki, co była tam ziemię. A póki co na razie tam była uprawka, to wkrótce zobaczycie. No, dobra. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia wkrótce. Na razie, cześć.